Gdy okładek już leży na stole, pierwsza gwiazdka zabłyśnie na niebie, to znaczy, że już święta. W niebie kowal stoi już za drzwiami, pierwsza gwiazdka już zabłyśnie na niebie.
O.
Brawo!
To jeszcze tam o aniołku malutkim, jak wróbelek.
Aniołku.
Jeszcze raz.
Dobrze. Gdy
Anioł.
Aniołek maleńki jak wróbelek przyfrunął do szopy do Betlejem. Zapalił na ziemi wielką gwiazdę, aż noc się zrobiła jak dzień jasna. Kolęda na niebie, kolęda na niebie, kolęda.
Brawo!
Brawo!
<laughs>